Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Neutral, a to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj po zrobieniu już tak naprawdę 12 razy tutaj na wojowniku plus jeden raz na druidzie, ten nocny, czyli taki można powiedzieć testowy, tego legendarnego lochu, no wydaje mi się, że już wiem mniej więcej, jak to robić, jakie są taktyki, jak działają poszczególne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że mogę nagrać już taki odcinek, gdzie pokazujemy mniej więcej, pokazuję wam mniej więcej, jak to przechodzić. Od razu mówię, że jestem trochę przeziębiony, więc mogę być trochę taki osłabiony i zachrypnięty, więc sorki za to. No ale co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o lochy, no to jak sami widzicie, już mamy tutaj 79 epickich przedmiotów. Mamy o, zobaczcie, próby na podejście z najlepszym wynikiem 3 razy, 3 odrodzenia. Jedno miałem takie podejście bardzo, bardzo szczęśliwe, w którym wystarczyło, że 3 razy się odrodziliśmy i po prostu przeszliśmy ten loch. Co za tym idzie, no wydaliśmy zaledwie 150 grzybów. Średnia, jaką wydajemy tych grzybów na ten loch, to jest około 250, tak średnio 5 odrodzeń i właśnie tyle, żeby przejść od pierwszego tego pomieszczenia, nazwijmy to, do setnego, więc taka średnia to jest 5. No łatwo obliczyć 5 razy 5 razy tam 48, no to jest niecałe 250, no ale to jest taka średnia, nie? Wiadomo, że możemy się odradzać więcej razy, jak mamy pecha, a możemy mniej, tak jak w tym przypadku, jak mamy dużo szczęścia. Suma zdobytych legendarnych łupów 12, więc tak jak mówię, 12 razy już to zrobiłem. Na wstępie możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli czekaliście na ten film, bo wiem, że dużo osób czeka, dużo osób jest ciekawych, jak to robić. I nawet się niektórzy wstrzymują z tego, co wiemy, z robieniem, aż w końcu nagram jakiś film. Od razu mówię, że to jest taka moja subiektywna opinia, nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie, ale mi się wydaje, że tak się gra najlepiej. Od razu wam tutaj pokażę, ile już mam tych legendarek zdobytych. W tym momencie tyle. Tarcza mi się powtórzyła 2 razy, wisiorek mi się powtórzył raz i tutaj ten amulet mi się powtórzył, amulet, chyba talizman bardziej, mi się powtórzył też raz, a i klata mi się raz powtórzyła, także no powtórek bardzo dużo, jeszcze niestety nie mamy w ogóle broni, nie mamy pierścionka, nie mamy butów, no a te bronie dla maga i dla zwiadowcy, no to mogą tam wypaść, możemy sobie je sami, nazwijmy to, zrobić bez już przechodzenia tego lochu. Możecie dać znać w ogóle, jak wam się te itemki podobają, bo zapomniałem was o to zapytać wczoraj. We wczorajszym filmiku, w zasadzie w tym nocnym filmiku pokazywałem, jak wyglądają wszystkie itemki. No niestety to już jest chyba takie przyzwyczajenie, że te legendarne itemy są dość kiepskie, jeżeli chodzi o wygląd, więc no tutaj te też nie powalają. Talizman mi się na przykład bardzo podoba, co tutaj jeszcze jest fajnego? Ta czapka jest nawet git, no ale generalnie no szału nie ma. Jeżeli chodzi o takie techniczne rzeczy, bo też mnie o to pytaliście, do legendarnego lochu można wejść od poziomu 50, więc jeżeli ktoś go jeszcze nie ma, no to musi sobie wbić.
I dopiero będzie mógł wejść. I jeszcze pytaliście mnie, czy można grać na nim na telefonie w ten loch, nazwijmy to. Można, ale musicie zaktualizować aplikację, więc jeżeli nie macie zaktualizowanej na iOSie albo na Androidzie, no to po prostu to zróbcie. Dobra, i to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie powiedzmy szczegóły i chyba wchodzimy. No i jak ja tutaj przechodzę ten loch? Tutaj te statystyki Wam już pokazałem. Cyk. No i jeszcze zanim może przejdziemy, to co ciekawe, ja tego Wam nie powiedziałem, sam nie ogarnąłem na początku. Jak widzicie, tutaj mamy tą mapkę, idziemy sobie, idziemy, 25 to jest pierwszy boss, potem sobie idziemy dalej, cyk, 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 50 to jest kolejny boss, no i tutaj mamy 75 to jest trzeci boss. I po tym bossie wczoraj, w sensie wczoraj, no w tym nocnym filmiku, mieliśmy takie dwie, w sensie parę drzwi, takie można powiedzieć niebieską jakby taką fioletową, no generalnie kolor tego czaru, czyli jak na przykład mamy pułapkę taką podświetloną tym kolorem, to wiemy, że dostaniemy jakiegoś debuffa. No i właśnie po tym trzecim bossie możemy wybrać drogę. Większego znaczenia to nie ma, oprócz tego, że tutaj na końcu jak idziemy w lewo, to jest inny boss, jak idziemy w prawo, wczoraj chyba poszliśmy w prawo, to mieliśmy Voldemorta. Dzisiaj sobie możemy w sumie pójść w lewo, no i zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Dobra, więc chyba tyle. Jaka jest moja taktyka? No uważam, że jeżeli chodzi o zbieranie kluczy, co wiele może ciekawić, uważam, że kluczy zbierać się nie opłaca. Ja osobiście tylko dwa klucze sobie odkładam, więc tutaj jak widzicie dwa klucze już mam. No i teraz staram się unikać potworów. Wiadomo, że to jest... Loch jest generalnie bardzo zależny od RNG, nie? Możecie mieć tak, że po pierwszych 10 pokojach macie 3 debuffy i padacie, bo po prostu no nie da się inaczej, a może być tak, że dzisiaj chyba ktoś pisał u nas na Discordzie, że chyba do 60 pokoju doszedł bez żadnego odrodzenia, więc jeżeli wam się poszczęści, to tak też oczywiście można. No ale wiadomo, więc tutaj no głównie to jest szczęście, no ale fajnie by to było jakoś zminimalizować tego pecha, o, w ten sposób. Jeżeli mamy coś takiego, to wydaje mi się, że mogę tego klucza użyć, że lepiej coś takiego. Dostaliśmy pierwszego buffa, no i jeżeli mamy tego buffa, nasza gra powinna opierać się na buffach, więc jeżeli mamy teraz buffa, który one-shotuje wszystkich przeciwników, no to my staramy się tych przeciwników szukać i ich po prostu one-shotować. Tutaj możemy w sumie zaryzykować, no ale to akurat słabe, co dostaliśmy, no ale mniejsza z tym. Tutaj możemy kolejnego, dostaliśmy golda, dobra, git. No ten debuff jeszcze na 10 pokoi, no to coś ciężkiego. Jeszcze się odniosę do tego nocnego filmiku. Dostaliśmy w ogóle jakieś drewno. Odniosę się do tego nocnego filmiku. Wiem, że tam pierwszy handlarz był za 0 kluczy, że w ogóle nie potrzebowaliśmy kluczy, żeby coś tam kupić. Ja tego nie zauważyłem, zacząłem gadać o mapie i tak dalej. No i niestety głównie to, co mi pisaliście, to się opierało. O, już zginęliśmy, więc no akurat teraz pierwsze podejście słabe, mamy pierwsze odrodzenie, więc no 90% komentarzy opierało się właśnie na tym. Teraz dostaliśmy buffa z leczeniem, ale niestety <laughs> akurat mieliśmy full HP. No mówię, no tutaj dużo jest zależne od szczęścia. Pierwsza rzecz, która nam się która została dodana, taka nowa, to jest taki jakby koło ABWW. Jak widzicie, możemy tutaj zyskać jeden klucz, możemy stracić jeden klucz, jakiegoś golda, możemy jakiegoś buffa dostać i debuffa, więc sobie, no w tym momencie dostaliśmy jeden klucz, także jak najbardziej git. O, i tutaj mamy coś takiego, takiego pająka, tego też chyba nie widzieliście. Ten pająk możemy sobie wziąć klucze, chyba maksymalnie jest tutaj 5 kluczy, teraz mamy tylko jednego. No i jeżeli ten pająk spróbujemy, o, teraz nam się udało wziąć klucz, może być tak, że nam się nie uda i może nas ten pająk zatruć tam chyba na kolejnych 5 pokoi, także no różnie z tym bywa, ale generalnie uważam, że lepiej z tego pająka korzystać, a nuż się uda, zwłaszcza jak jeszcze tam na tej pajęczynie leży 5 kluczy. Także no główny temat komentarzy wczorajszego odcinka opierał się na tym, że nie wziąłem tych darmowych buffów, które były za 0 kluczy, no ale co zrobić? Dobra, w tym momencie mamy 4 klucze, więc możemy ich poużywać, żeby znowu mieć 2. Jak już dostaniemy tego handlarza, o którym mówiłem, to wam pokażę, dlaczego ja 2 klucze sobie zostawiam, bo jest jeden bardzo fajny buffik, który uważam, że u tego handlarza warto go sobie po prostu brać i kosztuje on właśnie 2 klucze. Tak jak mówię, kluczy raczej nie opłaca się zapisywać według mnie, w sensie no sejwować. Dlaczego? Ano dlatego, że jakby za krótko to wszystko trwa. Możemy dostać nawet buffa, który nam pomaga w unikaniu przeciwników nawet na 10 następnych pokoi. No a pamiętamy, że tutaj pokoi mamy tylko 100, tak więc no, za krótko to wszystko trwa, żeby te klucze jakoś odkładać, przynajmniej w moim mniemaniu. Tu jakieś buty na razie odłożymy. No i co? Mamy 2 klucze, więc możemy lecieć dalej. Tutaj sobie coś spróbujemy pounikać. No póki co jakoś to idzie. No mieliśmy na razie jedno odrodzenie, także ani słabo, ani dobrze, powiedzmy. Były lepsze początki, były gorsze. Dobra, no i mamy tego handlarza. No i jak widzicie, teraz to jest chyba nasz pierwszy handlarz. Teraz jest akurat nie za darmo, tylko już od razu za kluczyki. No ale mówię, może się on trafić za darmo, ja nie miałem o tym pojęcia, więc tak nawiązanie do poprzedniego odcinka. Fajnie, że akurat nam się trafił ten pająk i to koło, bo to są chyba dwie rzeczy nowe, które dodali w tym lochu. No i ja teraz tutaj sobie biorę nowy towar i szukam tego mięśniaczka, tylko szukam go za 2 klucze i żeby on nam działał na kolejnych 6 komnat. Tu jest właśnie ten minus, że czasem on wyleci od razu, a czasem troszeczkę tych roli trzeba, no ale chyba lepiej wydać 10 grzybków tutaj na rol, czy coś koło tego, niż na jakieś tam kolejne odrodzenie te 50, a zawsze to, tak jak mówię, pomaga. No to jest takie, można powiedzieć, moja taktyka. No teraz akurat mamy pecha, no on przeważnie tutaj szybciej nam wylatuje. O jest, dobra. No i w tylu kolejnych komnatach zabijasz potwory na strzała i to kosztuje 2 klucze. No i teraz, tak jak mówię, szukamy sobie potworów i szukamy po prostu walki z potworami, no bo mamy tego buffa. Jeżeli mamy debuffa, który nam utrudnia unikanie, no to lepiej już z tymi potworami walczyć, wiadomo. Zawsze to możemy dostać tam jakiegoś golda, jakieś klucze i coś w tym rodzaju, więc no po prostu tak to działa. No wydaje mi się, że teraz zamiast grać wokół kluczy, no to należy grać wokół tych debuffów i buffów. Ten buff od tego mięśniaczka, nawet jeżeli nie walczymy, to on nam znika, więc to wydaje mi się, że jest minus, no bo jak mamy pusty korytarz, no to nie musimy go używać, a jak widzieliście, teraz on zniknął, no ale mniejsza z tym. Dobra, tu mamy jakiegoś trolla.
Tu możemy sobie jeszcze dwa klucze użyć, więc dlaczego by tego nie zrobić w tym momencie? Tutaj cyk, tych szkieletów raczej nie podnoszę. No ja wiem, że to może być dodatkowy gold, ale myślę, że nie ma co, zwłaszcza że te potwory no biją dużo, biją dużo, bo no jakby wcześniej było 200 pokoi, więc te początkowe potwory biły malutko, teraz mamy tych pokoi tylko 100, no to wiadomo. Dobra, już mamy dwa klucze, więc nie będziemy ich używać. No te uniki nam w tym podejściu akurat siadają, bo z tym to bywa różnie. Teraz sobie możemy użyć klucza, bo tam mieliśmy pułapkę. Teraz sobie spróbujemy klucz odzyskać, dokładnie udało się. No i lecimy dalej, mamy już 45 pokój i 10 minutę nagrania, to tak sobie tylko zerknąłem. W ogóle jeszcze dzisiaj może się pojawi odcinek z próby wykopania pomarańczowych gemów, bo ja wam chyba o tym nie mówiłem, ale pewnie już tam kto chciał, ten wie, że nowe gemy mają kolor pomarańczowy, te, które dają nam główną statystykę i HP, więc po prostu no wydaje mi się, że jakiś tam odcinek może na Paladynie delikatnie popróbuję pokopać, bo tam mam sporo chyba tych legendarek, może na jakimś berku, no zobaczymy, też taki odcinek może nagram. Dobra, poczekajcie, czy tutaj wszystko działa, wszystko działa, lecimy dalej. Tu mamy znaczek zapytania, możemy spróbować uniknąć. No jeżeli by nam się przyfarciło, o i tu mamy kolejnego ziomeczka. Kto pamięta ostatni legendarny loch, ten powinien wiedzieć, że ten ziomeczek nas leczył. A teraz oprócz leczenia dostajemy jeszcze, zobaczcie, buffa. Przeważnie to jest właśnie ten mięśniaczek, więc no tym bardziej na plus. No mięśniaczek niestety nie działa na głównego bossa, czyli tego, co jest 125 pokoi, no ale i tak wydaje mi się, że jest git. No i zobaczcie, póki co chyba tylko jedno odrodzenie mamy, o ile się nie mylę, a już jesteśmy za 50. pokojem. Troszkę nam szczęście siada, no ale wydaje mi się, że to jest takie optymalne, co robimy, żeby to fajnie przechodzić. Ok, ten pierścionek sobie na razie zostawimy. Mamy mięśniaczka, więc szukamy walki. Nie mamy w sumie też dużo debuffów, tak nie wiem, czy zauważyliście, ale już mamy ponad połowę lochu, a tych debuffów tam jakoś dużo nie dostawaliśmy. Mamy 4 kluczyki, czyli 2 możemy wykorzystać. Tam nie chciałem żadnego debuffa dostać. Tutaj ze skrzyneczki. Z takiej zwykłej skrzynki może nam wylecieć nawet na 10 kolejnych komnat, to już mówiłem wcześniej, że zwiększamy szansę na unik i praktycznie te uniki, no tam jest chyba 80%, także jeszcze mi się chyba nie zdarzyło, żeby mieć tego buffa i nie udało mi się uniknąć, także no to też jest bardzo, bardzo pomocne. Dobra, wejdziemy chyba do tego. No tu akurat nie jest to jakieś najmądrzejsze, ale udało się uniknąć, więc git. No wydaje mi się, że opłaca się te pokoje ze światłem odwiedzać, no bo jednak większość z nich jest pozytywna. Tak jak mówię, oprócz tego mamy jeszcze tą taką fontannę, którą już mieliśmy ostatnio, która też nas leczy. Mamy to takie przejście kanałami, dzięki któremu dostajemy epic, który już był w toalecie. No i mamy jeszcze hazardzistę, który tym razem jest totalnym RNG. Wybieramy cokolwiek i po prostu albo wygramy, albo przegramy. Jak przegramy, to chyba dostajemy debuffa i obrażenia, natomiast jak wygramy, to chyba dostajemy epic i chyba dostajemy jakiegoś buffa, o ile dobrze pamiętam, tak więc tak to wygląda. Dobra, 57.
58 teraz pomieszczenie, jeszcze jeden kluczyk możemy użyć, dostajemy jakiegoś buffa. O, ten nam akurat pomaga, żeby unikać pułapek, także to jest git. No i tutaj znowu, jak widzicie, mamy dwa kluczyki i znowu sobie poszukamy, o dokładnie, teraz tylko dwa grzybki, no i udało nam się znaleźć na 6 kolejnych komnat, także teraz szukamy walki, głównie szukamy walki, no bo tu nawet tak jak mówię, no jeżeli nie ma pomieszczenia z potworem, no to i tak nam się to traci, a zobaczcie, że pułapka jakby cały czas jest, dopiero jak wejdziemy w pomieszczenie z pułapką, czyli teraz w lewo, no to teraz nam się buff na pułapkę zużył i od razu nam się zużyło też, zużyje nam się ten mięśniaczek, nie? Więc to takie fajne kombo nam się trafiło. No i teraz znowu możemy iść w prawo, możemy zużyć buff na pułapkę i od razu mięśniaczka. Ja to nazywam mięśniaczek, powiedzmy, że jest ok. No i dobra, i lecimy chyba dalej. Teraz wejdziemy sobie chyba tutaj. O dokładnie, jeszcze mamy taką fontannę, w sensie fontannę, studnię. <laughs> Nie wiem czemu fontannę. Fontanna to jest to, co mówiłem wcześniej. Z tej studni też dostajemy epic, więc, ale to już było w poprzednim lochu. Dobra, mamy 4 klucze, więc znowu możemy troszeczkę sobie tutaj poużywać. No fajnie nam siada, akurat to podejście nam fajnie siada, więc jak sami widzicie, no nie jest to, nie ma tragedii. Także okej. Tu jakiś wisiorek to możemy od razu sprzedać, bo ja tutaj, jak widzicie, no mam, dzisiaj już rozmontowałem wszystko 15 razy, tu mam jeszcze odłożony już pozmieniany wygląd, żeby mi dał jak najwięcej kryształu na jutro. No a widzicie, już tutaj cały czas mamy zajęty ekwipunek, tu mam w ogóle drogie rzeczy do wiedźmy, także no muszę nawet, przebieram też przy okazji pachołki i sprzedaję, jak są jakieś słabe epiki, no bo nie mam co z nimi zrobić. Dobra. Mamy dwa klucze, więc teraz już musimy tutaj... Aha, mamy w ogóle buffa, nie zauważyłem, kiedy dostaliśmy. Mamy buffa na unik. No to dobra, to zobaczcie, jak lecimy, jak źli. Tutaj cyk, no na pewno zaraz się wywalimy na plecy, ale to będzie chyba nasze dopiero drugie odrodzenie, więc jak najbardziej git. No i dokładnie, teraz się wywaliliśmy, bardzo, bardzo daleko przeszliśmy. Jeżeli by nam się przyfarciło, to znowu byśmy zrobili w 3 odrodzenia, ale chyba nie będzie to takie proste. Plus 100% znowu. Aha, dużo osób też jako free to play pytało mnie w sumie, w sensie no, zastanawiało się, czy opłaca się wcześniej wchodzić do lochu, czy dopiero jak macie te 100% życia. Wydaje mi się, że chyba lepiej jak macie 100% życia, to dopiero do tego lochu wchodzić, no bo no tak jest najbardziej optymalnie, najwięcej zrobicie w tym lochu. No jak wbijecie, jak macie 20% albo 40, to możecie zginąć dosłownie po chwili, no i znowu tam czekać i no jeżeli nie macie czasu, to możecie wbijać co 20%, ale ja bym osobiście sobie ustalił na przykład, nie wiem, że robię loch na swoim koncie o godzinie 14 załóżmy, no i na kolejny dzień o 14 znowu mam full HP i znowu go sobie robię. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. O i właśnie, pokonaliśmy teraz trzeciego bossa, wejdźmy sobie na mapkę.
Jak widzicie, boss jest pokonany. No i teraz możemy właśnie wybrać tą drogę w lewo i drogę w prawo. W prawo to był Voldemort, o ile dobrze pamiętam. Natomiast w lewo to chyba było coś innego. W tym momencie już nie pamiętam, bo jak ja nie nagrywam, to ten loch robię tak, coś sobie klikam na drugim monitorze, a ten loch robię tak, wiecie, w międzyczasie powiedzmy. No ale dobra, weźmiemy kontynuuj. Mamy w ogóle kolejnych drzwi, otwierasz bez klucza tyle, czyli aż 4, także to też jest bardzo fajny buff. No strasznie nam się farciarskie podejście trafiło, okej. Tu niestety dostaliśmy obrażenia, tu możemy otworzyć. No tutaj powiedzmy, kurde, to w sumie jeszcze raz bym się musiał odrodzić, a tego byśmy nie chcieli, no chyba żebym się uleczył. Dobra, spróbujemy to zrobić. O, to jest w ogóle ciekawy przeciwnik. <laughs> Też tu jest dużo w ogóle nawiązań do tam Harry'ego Pottera i zresztą nie tylko. No to zresztą wiadomo, bo to jest loch Harry'ego Pottera. Także no, dużo, dużo osób może tam takich największych fanów sobie jakieś nawiązania znaleźć. Spróbujemy go uniknąć, czy się uda. Udało się, to fajnie. Tu sobie możemy użyć tego. Dostaliśmy ten buff jest taki średni, w sensie no fajnie, że jest, ale równie dobrze by go mogło nie być. Okej, i tutaj mamy coś od naszego kolegi. Mamy tylko jeden klucz. Czyli to jest słabe, ale poczekajcie. O, może sobie w sumie za jeden klucz kupię odnawianie 20% punktów życia. Za dwa klucze mamy 40% tą potkę, jakby ktoś tam był ciekawy, no ale chyba to w mojej sytuacji będzie najlepsze. Także polecimy. Dostaliśmy też 15 milionów. Aha, też może dużo osób ciekawić, tak, im dłużej, im więcej razy robimy ten loch, tym golda dostajemy mniej. Tak samo to działa, tym jest więcej pustych skrzynek, więc no to jest na pewno na plus, nie będzie znowu takiego bezmyślnego farmienia jak w pierwszej wersji legendarnego lochu. Znowu dostaliśmy leczenie przez następne dwa pokoje, także też fajnie dla nas. Ok, mamy świecące, mamy znowu leczenie. Dobra, no gra nam strasznie pomaga, żebyśmy sobie zrobili to w trzech podejściach. Bardzo by to było fajne, no ale zobaczymy. Mamy 0 kluczy. O nie, i dostaliśmy tego debuffa. No to dobra, to chyba już pograne, chyba jeszcze raz będziemy się musieli odrodzić. Chociaż mamy dwa klucze, poczekajcie, teraz sobie może zużyjemy te dwa klucze. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dostaliśmy jakiś wisiorek, muszę tu na bieżąco sprzedawać, żeby legendarka mi nie uciekła. Tutaj cyk, no niestety nie dostaliśmy żadnego. Tu z nim zawalczymy, no nie, no nie ma opcji. Bardzo fajnie szło, ale ten debuff nam wszystko zepsuł. No i w sumie też to, że nie mieliśmy tych kluczy, nie? Można by powiedzieć, że to, że nie mieliśmy tych kluczy, to też wcale nie było takie dobre. Żeby tu w ogóle się wyrobić w tych czterech odrodzeniach, to będzie git, no ale tutaj zobaczcie, że kluczy nie mamy. Tu znowu dostaliśmy tego, dostajemy jeszcze z kolejnego debuffa, okej, no to chyba jednak mimo, że podejście na początku było takie dobre, teraz w ogóle nic nam nie wchodzi z uników, no to dobra, no to jednak 5 razy. No ale no to mieliśmy pecha na koniec, nie? No sami widzieliście też tych kluczy, w sumie by się klucze przydały, jak tak myślę. Ale to wiecie, to równie dobrze na początku mogło nam nie siadać tyle tych uników i mogliśmy na początku się odrodzić tam 3 razy zamiast 2 przez bardzo, bardzo długi okres czasu.
Na drugim odrodzeniu sobie lecieliśmy, no ale trudno, dobra, chyba teraz giniemy, dokładnie. No i czy my chcemy zaryzykować 30 grzybów, żeby nam się udało tego Voldemorta? Może tak zrobimy, że zaryzykujemy 30 grzybów, mamy 98 komnatę. No i chyba będzie problem, chyba że tu nam się uda uniknąć. Udało się, dobra. Tu dostajemy ten i chyba tyle HP wystarczy na ostatniego bossa, bo mamy lekko ponad połowę, a chyba na niego tam około połowę potrzeba. Aha, no i tutaj mamy tego pajęczarza jako bossa, więc nie Voldemorta, a właśnie tego pajęczarza. Jeszcze sobie możemy luknąć na mapkę. Tak to wygląda. Dobra, kontynuuj, klikamy sobie cyk, dokładnie, wystarczyło, więc fajnie. No i zobaczmy, co dostaliśmy. Kontynuuj, no i znowu drugi raz z rzędu powtórka tego proszka, także no niestety słabo, jak widzicie tutaj nasz wojownik ma, no i my mamy, w sumie to możemy, to kosztuje 10 milionów, ale możemy wrzucić do kibla i na przykład do Kunegunda plus 86, więc bardzo dużo, nawet nie musimy zamieniać runy, także to jest git. Odzyskamy sobie klejnot. Cyk, 15%, 75, no i tyle, więc tak to wygląda, no tak jak mówię, no teraz nam się to udało zrobić w 5 odrodzeń, także no średnia została utrzymana, ale jak sami widzieliście na początku i zresztą teraz wam mogę pokazać, nawet zrobiliśmy w 3 też, więc no jak się chce i jak się ma szczęście, to można. To by było na tyle, ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję wam za odcinek, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, wbijajcie na Discorda dla widzów, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, wbijajcie też na Twitcha, wszystkie generalnie linki macie najpotrzebniejsze w przypiętym komentarzu, macie też w opisie. I chyba tyle. Jeżeli coś tam może macie jakieś inne spostrzeżenia, jakieś inne taktyki, to zapraszam do podzielenia się w komentarzu. I pamiętajcie o tym kciuku w górę, żeby film fajnie poszedł. Także ja Wam dziękuję za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!